Nie chodzi o to, że świat płonie. Chodzi o to, że znikają kierunki ucieczki. Iran, Izrael, Ukraina, Grenlandia, Wenezuela. To nie osobne wojny. To kolejne ruchy w tej samej partii, rozgrywanej na jednej planszy globalnych interesów. Młodzi wiedzą, że patriotyzm nie zatrzymuje rakiety i nie spłaca długu. Dlatego ruszają. Szukają miejsca, w którym da się żyć bez ciągłego stanu alarmowego. Więc takie miejsca muszą przestać istnieć. Jeśli nie da się ich zamknąć granicą, zamyka się je ceną życia. Jeśli nie ceną, narracją. Jeśli nie narracją, permanentnym napięciem. Nie po to, żeby wszyscy walczyli, po to, żeby nikt nie miał dokąd uciec. To nie jest chaos. To jest zarządzanie światem przez strach i zmęczenie. Zapraszam na sloikowski.com.